Witamy Was serdecznie.
Chcielibyśmy bardzo pokazać Wam nasze mieszkanie w ogrodach Tesoro i opowiedzieć naszą małą historię.
Gdy 37 lat temu z paszportami w jedną stronę opuszczaliśmy Polskę, nie przypuszczaliśmy, że będziemy mogli powrócić tutaj, w pobliże polskiego morza, do tak pięknego miejsca.
Po 37 latach, tak jak już mąż wspomniał, że nie było nas w kraju, wróciliśmy ze Skandynawii. 36 lat mieszkaliśmy w Szwecji, półtorej roku w Norwegii i podejrzewam, żebyśmy mieszkali tam dalej, gdyby nie tak strasznie zimny klimat.
Gdy pierwszy raz przyjechaliśmy tutaj, ujęły nas ogrody Tesoro bardzo mocno, zwłaszcza park.
Klimat tutaj właśnie w ogrodach jest niesamowity. Bezpieczeństwo, które czuje się na odległość. Bardzo chcieliśmy tutaj zamieszkać.
Przy wyborze mieszkania kierowaliśmy się przede wszystkim położeniem w stosunku do południa. Nasłoneczniony teren, na parterze, dlatego że chcieliśmy mieć basen, miejsce do zabawy dla wnuków, jak przyjadą. Dzięki temu trafiliśmy na to mieszkanie, w którym teraz jesteśmy.
Po przemieszkaniu tutaj pół roku prawie jesteśmy bardzo zadowoleni. Uważamy, że trafiliśmy w dziesiątkę, jeżeli chodzi o osiedle, o spokój, o fantastycznych sąsiadów, na jakich natrafiliśmy. A tak wygląda nasz ogród, taras z basenem i z sauną.
Zapraszamy do kąpieli.
I jestem bardzo dumna z męża, ponieważ uważam, że bardzo ładnie sam własnymi rękoma wybudował taras, saunę, z których właśnie teraz korzystamy.
A ja jestem dumny z wnętrza, jaki zorganizowała mi tutaj żona.
Dziękuję ślicznie. <laughs> W naszym mieszkaniu mieszają się różne style. Nowoczesność połączona z klasyką. Trochę zaczerpnęłam ze Skandynawii. Postawiliśmy tutaj w tym mieszkaniu na wygodę, komfort i funkcjonalność.
Najlepsze było to, że mogliśmy na wstępnym etapie budowy dokonać pewnych zmian w aranżacji, które spowodowało, że po prostu czujemy się tutaj jak w domu, jak w najlepszym domu.
Jak u Pana Boga za piecem. <laughs>